Czołem, z tej strony Ars, mój telewizyjny debiut. Chciałem Wam dzisiaj pokazać coś, co wymyśliłem sobie jakiś czas temu, żeby wykonać w skórze. Natomiast potrzebny był do tego jeszcze element kuty, a niezbyt dobrze mi to idzie i nie czuję się zbyt pewnie w tej dziedzinie, tak więc poprosiłem o pomoc Huntinga z kanału hunting.pl i dzięki tej współpracy powstał pewien pas. Pas noszony na odzieży na zewnątrz do troczenia sprzętu. No i pas miał mieć także dwie dodatkowe funkcje. Pierwszą z nich była możliwość krzesania ognia, a druga to wykorzystanie parakordu jako systemu mocującego i jednocześnie jako takiego awaryjnego zapasu linki w razie gdyby coś. Wyszło to, no myślę, że fajnie. Dobra, nie będę przedłużał, pokażę Wam, jak to wygląda. Tak wygląda pas. Będziecie mogli go sobie obejrzeć dokładnie na zdjęciach. No, z tyłu to tam nic ciekawego nie ma. Jak mówiłem, kwintesencją miało być to, że klamra do tego pasa jest jednocześnie krzesiwem kutym, tradycyjnym. Jest ona wykonana właśnie przez Huntinga. To jest prototyp, który ulegnie na pewno zmianie i modyfikacji, ponieważ no, nie wziąłem pod uwagę pewnych rzeczy. Trzeba będzie to zmodyfikować. Natomiast w tej wersji prototypowej, jeśli chodzi o mnie, gitara. I teraz tak, może go rozepnę. To jest owa kuta klamra, będąca krzesiwem. Można jej po prostu użyć w połączeniu z krzemieniem, czy kwarcem, czy jakimś tego typu twardym kamieniem do miotania iskier. Można to robić od po prostu trzymając sobie pasek w ten sposób.
Lub tutaj mamy nity skręcane. Odkręcić, wyjąć klamrę i używać jej normalnie w dwóch palcach dla wygody. Jest to może trochę <clears throat> zabawy z tym demontażem, ale jak mówiłem, ostrości nie ma. Jak mówiłem, no bieda. Ok. Co mówiłem? Zgubiłem wątek. Aha, że jest trochę zabawy, ale mnie się akurat to właśnie w tej koncepcji bardzo podobało, że można ten pasek sobie rozmontować i się z nim trochę pobawić. Jak mówiłem wcześniej też o modyfikacjach, które tutaj nastąpią. Jak widzicie, klamra jest płaska, ma płaski profil, przez co pas po przełożeniu się niezbyt ładnie układa. Więc ten profil będziemy musieli zmienić. Już rozmawiałem o tym z huntingiem. Trzeba będzie zrobić taką łódeczkę, powiedzmy. To jest jedna rzecz, a druga, tutaj szlifowałem dremelem ostrożnie, żeby tego nie rozhartować za bardzo. A tą krawędź, po to, żeby też <clears throat> ostry rant nie niszczył pasa i też, żeby pas się lepiej układał, więc ta część będzie bardziej sklepana później. Natomiast jeśli chodzi o surowy wygląd tej klamry, to taka miała być. To nie jest kwestia, że hunting zrobił takie, bo innych nie umiał. Po prostu chciałem, żeby to było jak najbardziej surowe. Taki mi się właśnie podoba. To tyle o klamrze. Druga rzecz to parakord. Z jednej strony jest zakończony właśnie przytopieniem. Potem w odległościach chyba 10 cm, tak, 10 cm jest przeciągnięty przez długość całego paska. O, szlufka. I tutaj właściwie <clears throat> miał zostać zakończony po tej stronie, też przytopieniem, ale zostało trochę tego parakordu. Stwierdziłem, że w sumie podoba mi się ten niby oplot dookoła paska. W związku z czym też powstała opcja, że możemy sobie to rozsupłać, wyciągnąć z drugiej strony, odplątać cały parakord, wyciągnąć z tych dziurek i w razie jakiejś wielkiej awarii użyć także, a później można go spokojnie z powrotem Przełożyć przez te dziurki, nawinąć i mamy go znów na stanie. To taki bajer właściwie, ale głównie chodziło o te elementy mocujące, bowiem pomyślałem sobie, że no owszem, każdy ma jakieś tam pochwy na noże, czy na piłę, czy na cokolwiek innego, które wiadomo standardowo zakłada się na pas, mocuje, <clears throat> ale może się zdarzyć tak, że ktoś będzie chciał przypiąć na przykład piersiówkę. Może tak być, albo może lepiej kuksę, o, kuksę na sznurku. Oczywiście kuksę można też przeciągnąć sobie, zawiązać na tym sznureczku do paska, ale niektórzy lubią S-binery, niektórzy karabinczyki. Akurat ten klimatem nie pasuje zupełnie do paska, ale ja po prostu nie używam karabinczyków do niczego oprócz kluczy, więc jako wzór sposobu mocowania pomyślałem, że taki parakord będzie fajny. Zawsze można także sobie coś przełożyć, robiąc różne czynności, jakiś element, który w danym momencie jest nam w ręce niepotrzebny, a nie wiem, odeszliśmy od obozowiska czy coś w tym stylu. Wkładamy go sobie tutaj, trzyma się, trzyma. Taka jest ogólna koncepcja tego pasa. Co mogę więcej powiedzieć? Właściwie chyba wszystko. Takie dane techniczne. Jeśli chodzi o długość pasa, no to wiadomo, dostosowuje się to do potrzeby człowieka, który go nosi. Ja akurat w pasie trochę mam. Chociaż jak widzicie, ten pas za długi nie jest. Nie chciałem, żeby ta końcówka gdzieś tutaj dyndała. Tym bardziej, że tu zaczyna mi się już pierwszy etap parakordu, do którego ewentualnie coś kiedyś przymocuję. Tak więc wymierzyłem go do siebie, pod siebie. <clears throat> Wiadomo, długość parakordu, który uzyskamy, też zależny jest od długości pasa. I taki surowy, troszeczkę obdarty, porysowany klimat mnie osobiście bardzo, ale to bardzo odpowiada. Więc taki sobie zrobiłem na ten prototyp. To oczywiście na szlufce jest wybite Made in Poland. Haha. Tak. Z tego się bardzo cieszę. Myślę, że takiego pasa <clears throat> no nie widziałem nigdzie u nikogo. Przynajmniej nie na naszym polskim rynku.
Więc postanowiłem nazwać ten pas pierwszym polskim puszczańskim <laughs> pasem wykonanym przeze mnie, przez Arsa. Ok, ja sobie już stestowałem to krzesiwo, wiem, że działa dobrze, wiem, że pas działa dobrze, świetnie się go nosi, nie przeszkadza mi w niczym, chociaż nie wiem, jak pas zewnętrzny miałby w czymkolwiek przeszkadzać. Fajnie się do niego mocuje różne rzeczy, aczkolwiek też postanowiłem, że do tego pasa specjalnie sobie też wykonam jakieś uchwyty, pochewki na przedmioty, które ja osobiście chcę nosić. Na przykład wykonam sobie kuksę, której do tej pory no nie było czasu wystrugać. I to kiedyś na pewno będzie wrzucone. Myślę, że raczej w postaci zdjęć, może nie filmików, bo nie ma sensu prezentować tego na filmach. Natomiast teraz pokażę Wam takie krótkie urywki, w których miotam iskrę tym krzesiwem, tą klamrą. Zobaczcie, jak duży snop iskier daje i jak rozpalam ogień od kawałka zwęglonej bawełny przy użyciu krzemienia i właśnie tej klamry. Pozdrawiam. Hej.